No i spójrzmy na kolejne zadanie. Tutaj oczywiście zaczynamy od wyznaczenia dziedziny, tak jak to było w poprzednim zadaniu. Tutaj różnicy żadnej nie będzie, czyli nie wolno dzielić przez zero. Mianownik musi być różny od zera. Zatem x musi być różny od minus trójki, no bo jeżeli trójkę przeniesiemy z lewej strony na prawą, no to zmieniamy znak. Mamy zatem zero odjąć trzy, czyli minus trzy. No i podsumowanie. Dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem minus trójki. No dobra, no to rozwiązujemy równanie, czyli obustronnie mnożymy przez mianownik, czyli x dodać trzy. Czyli tutaj nam się to ładnie uprości i zostanie nam tylko to, co mamy w liczniku, czyli czwórkę. A tutaj minus dwa musimy pomnożyć przez x dodać trzy. No to mnożymy oczywiście cały nawias, czyli zarówno x, jak i trójkę. Zatem cztery równa się minus dwa razy x to minus dwa x, minus dwa razy trzy to minus sześć. Uporządkujmy, czyli x przeniesiemy, właściwie minus dwa x na lewą stronę ze zmianą znaku, czyli mamy dwa x równa się minus szóstka zostaje po prawej stronie, a czwórkę przenosimy, czyli jak tu była czwórka dodatnia, to po prawej stronie mamy minus cztery. Minus sześć odjąć cztery to minus dziesięć i obie strony dzielimy przez dwa, czyli x jest równy minus dziesięć przez dwa, czyli minus pięć. No i pamiętajcie, żeby sprawdzić rozwiązanie z dziedziną. Minus piątka należy do dziedziny, bo z dziedziny wykluczamy tylko minus trójkę, czyli to będzie nasze rozwiązanie. Spójrzmy na podpunkt B. Tutaj zaczynamy od wyznaczenia dziedziny, czyli zapiszmy, że to, co mamy w mianowniku, czyli dwa x odjąć jeden musi być różne od zera, czyli minus jeden przenosimy na prawą stronę ze zmianą znaku, czyli zero dodać jeden to jeden i obie strony dzielimy przez dwa, czyli x musi być różne od jednej drugiej, czyli dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych bez jednej drugiej. No dobra, mamy dziedzinę wyznaczoną, no to możemy teraz pomnożyć obie strony przez wyrażenie z mianownika, czyli dwa x odjąć jeden. Tu nam się ładnie to uprości i zostanie nam tylko siódemka, a po prawej stronie mamy pięć razy, no i w nawiasie dwa x odjąć jeden. Następnie wszystkie wyrazy z nawiasu musimy pomnożyć przez piątkę, czyli siedem równa się pięć razy dwa x to dziesięć x, pięć razy minus jeden to minus pięć. No i przenosimy dziesięć x na lewą stronę, ze zmianą znaku oczywiście, czyli mamy tak, minus dziesięć x równa się minus pięć zostaje po prawej stronie, siódemkę przenosimy, czyli tu było, była siódemka dodatnia, czyli tu napiszemy minus siedem. No dobra, minus dziesięć x równa się minus pięć odjąć siedem minus dwanaście. No i obie strony dzielimy przez minus dziesięć, czyli x to będzie dwanaście dziesiątych. Wynik będzie dodatni, no bo dzielimy przez siebie dwie liczby ujemne. Można to uprościć przez dwa, czyli mamy sześć oraz pięć, czyli otrzymamy sześć piątych. No i zauważcie, że z dziedziny wykluczyliśmy jedną drugą tylko, czyli sześć piątych należy do dziedziny, czyli to będzie nasze rozwiązanie. No i spójrzmy na podpunkt C. Co tutaj możemy wyznaczyć? No oczywiście dziedzinę na początek, czyli x odjąć jeden różne od zera, czyli x musi być różne od jedynki, no bo minus jeden przeniosłam na drugą stronę, czyli zmieniłam znak. Czyli dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych bez jedynki. No i mnożymy przez mianownik, czyli razy x odjąć jeden. Tutaj nam się to ładnie uprości i zostanie x równa się, na dwójkę musimy pomnożyć przez x odjąć jeden. Mnożymy wszystkie wyrazy przez dwa, czyli dwa razy x to dwa x, dwa razy minus jeden to minus dwa, no i porządkujemy. Czyli dwa x przeniosę na lewą stronę ze zmianą znaku, czyli otrzymamy x odjąć dwa x równa się minus dwa. Jak mamy samego x, to mamy oczywiście jedynkę przy x. jeden odjąć dwa to minus jeden x równa się minus dwa. No i obie strony podzielmy sobie przez minus jeden, czyli x to będzie no minus dwa przez minus jeden da nam dwójkę. Patrzymy na dziedzinę. Z dziedziny wykluczamy jedynkę, czyli dwójka należy do dziedziny, to będzie nasze rozwiązanie. Podpunkt D bardzo podobnie. Na początek dziedzina, czyli x plus pięć różne od zera, czyli piątkę przenosimy na prawą stronę ze zmianą znaku, czyli mamy zero odjąć pięć, czyli minus pięć. Zatem dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem minus piątki. No i teraz tak, żeby to rozwiązać, obustronnie pomnóżmy przez x dodać pięć. To nam się uprości i zostanie minus dwa x, czyli to, co mamy w liczniku, a po prawej stronie minus trzy mnożymy przez x plus pięć.
Wszystko przez minus trójkę pomnóżmy, czyli minus dwa x równa się minus trzy razy x to minus trzy x, minus trzy razy pięć to minus piętnaście. No i uporządkujmy, czyli minus trzy x przenosimy na lewą stronę, czyli mamy minus dwa x dodać trzy x równa się minus piętnaście, bo minus piętnaście zostaje po tej samej stronie. No i dodajemy, czyli minus dwa dodać trzy to jeden, czyli jeden x równa się minus piętnaście, a jeden x to po prostu x, czyli x to minus piętnaście. No i na koniec pamiętajcie o konfrontacji z dziedziną. Patrzymy, z dziedziny wykluczamy minus piątkę, czyli minus piętnastka należy do dziedziny, czyli to będzie nasze rozwiązanie. No i lecimy z kolejnymi podpunktami, czyli mianownik trzy odjąć x musi być różny od zera. Uwaga, tutaj się często pojawia błąd. Ten minus tyczy się x, czyli x nie przenosimy na drugą stronę, czyli zostaje minus x. Trójka tutaj z przodu no ma znak przed sobą, tak? Czyli znak trójki znajduje się tutaj. Jeżeli nie ma minusa, to oznacza, że ta trójka jest dodatnia po tej stronie, czyli jeżeli przeniesiemy na drugą stronę, to po prawej stronie będzie minus trzy, czyli minus x jest różne od zera odjąć trzy, czyli od minus trójki, no i obie strony podzielimy przez minus jeden, bo tutaj jak mamy minus x, to mamy minus jeden x, czyli x jest różny od minus trzy podzielić przez minus jeden, czyli od trójki. Zatem dziedzina rzeczywiste bez trójki. Dobra. Mamy dziedzinę, czyli mnożymy obustronnie przez mianownik. No i tak, tu nam się upro-, upraszcza, czyli zostanie licznik x plus jeden równa się jeden, mnożymy przez trzy odjąć x. No to wykonujemy mnożenie. jeden razy trzy to trzy, jeden razy minus x to minus x. Porządkujemy, czyli tak, x nam zostanie, minus x przenosimy, czyli będzie plus x, trójka zostaje po prawej stronie, a plus jeden przenosimy, czyli będzie minus jeden. X dodać x to będzie jeden x dodać jeden x, czyli dwa x. trzy odjąć jeden to dwa. No i żeby policzyć x, obie strony dzielimy przez dwójkę, czyli x równa się jeden. dwa przez dwa to jeden. Szukamy dziedziny. Mamy tu. Wykluczamy trójkę, czyli jedynka należy do dziedziny. To będzie nasze rozwiązanie. No i podpunkt F.
Dziedzina. X różny od zera. No i tyle. Czyli zapiszmy, dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych bez zera. Mnożymy obustronnie przez mianownik, czyli przez x, czyli tu nam zostanie licznik, a tu mamy minus pięć razy x, czyli minus pięć x. No i uporządkować to należy, czyli minus pięć x przenosimy na lewą stronę, czyli dwa x nam zostanie. Po lewej stronie mamy dodać pięć x, minus siedem przenosimy, po prawej stronie mamy siódemkę. dwa x dodać pięć x to siedem x równa się siedem. No i obie strony podzielmy przez siódemkę, czyli x jest równy jeden. Patrzymy na dziedzinę, wyrzucaliśmy z dziedziny zero, jedynka w dziedzinie jest, czyli to będzie nasze rozwiązanie.